Witajcie, zabiegany tydzień był, ale w końcu mogę usiąść i dokończyć moją trylogię Ratchet Clankową na kanale. E, oczywiście jeżeli liczymy filmik o PlayStation pięć jako część to, tej trylogii. E, no ale kończymy pięcioma poradami do Rift Apart. E, spisywałem porady w zasadzie na bieżąco, podczas gdy ogrywałem grę na streamie w dniu premiery. Link w opisie. Skoro jesteśmy na etapie reklam, to pamiętaj o subie, by nie pominąć kolejnych materiałów. Zbliżam się odnowienie kilku innych formatów, które kiedyś testowałem już na kanale, tak więc zapowiada się niezła zabawa niedługo. No ale bez dalszego klaunowania przejdźmy do porad. Podczas premierowego streama specjalnie musiałem przerwać grę, by poszukać czegoś o tym w internecie. Nie wiem, czy pominąłem jakieś informacje, które gra przekazywała, czy może byłem zbyt zaspany i po prostu nic do mnie nie docierało. No ale musiałem jednak poszukać tego na własną rękę, więc zapewne nie tylko ja, tak? E, okazuje się, że bonusy, które dostaje się za zbieranie części zbroi e, dla postaci, wcale nie są aktywowane, gdy ten dany set założymy. Otóż bonusy aktywne są cały czas pasywnie. Czyli nieważne w co ubierzemy nasze lombaksy, i tak dostawać będziemy bonusy z każdego posiadanego setu. Szkoda, że nie wiedziałem o tym od początku, nie poświęciłbym wtedy tyle czasu na zastanawianie się, czy wolę wybrać ubranie, które dobrze wygląda, czy to, które daje lepszy efekt. Minigierki w wirtualnym świecie, gdzie kierujemy jednym z dwóch małych towarzyszy lombaksów w celu rozbrojenia anomalii. Poprzez oczywiście przeprowadzenie holograficznych klonów bezpiecznie na drugą stronę pomieszczenia. W zasadzie brzmi to, jakbym majaczył, ale jeżeli grałeś już w Rift Apart lub oglądałeś jakieś gameplaye na YouTubie, to na sto procent wiesz, o czym mówię. Nie każdy lubi tego typu mini zagadki i zdecydowanie nie każdy chce przerywać pełną akcji i wybuchów scenę, aby sobie trochę pożonglować piłkami w jakimś jednokolorowym, nudnym pomieszczeniu. Na szczęście twórcy przewidzieli, że nie jest to dla wszystkich i dodali opcję pominięcia tych minigierek zagadek w menu gry. Jeżeli nie masz ochoty przechodzić tego etapu, bo cię po prostu męczy, albo jeżeli na przykład grasz już drugi raz, to już nawet nie ma sensu, żeby ponownie przechodzić te zagadki. Możesz strzelić od razu przycisk startu, kliknąć pominięcie minigierki, no i gra zaliczy ci całą minigrę, tak jakbyś ją przeszedł i wrócisz po prostu po tym już do normalnej gry. To taka dość mała i specyficzna porada, ale może komuś się przyda w planowaniu przyszłych walk. Każda broń w grze ma swój level, który musimy nabić, aby broń dostała swoje boosty i jakieś ulepszenia dodatkowe. Tak więc jeżeli zostałeś oczarowany jakąś nową bronią, to zaczynasz planować, jakby ją tu wykorzystać, tak aby przy okazji nie zginąć, próbując ją wylewelować do poziomu, na którym będzie już normalnie przydatna sama w sobie.
Jeżeli grałeś w inne gry i wiesz mniej więcej, jak działają mechaniki w gamingu, to może ci się wydawać, że najlepszym rozwiązaniem będzie w takim razie po prostu obić najsilniejszego przeciwnika z jakiejś dobrej, mocnej broni, a potem szybko wyciągnąć tą słabą i zadać mu kilka ostatnich ciosów, by ta słaba broń zebrała exp. Hmm. Niestety, no albo stety, w Rift Apart tak to nie działa i broń otrzymuje exp w zależności od tego, ile zadała ona obrażeń przeciwnikowi. Tak więc powiedziałbym, że najlepszym sposobem na levelowanie broni byłoby znalezienie przeciwnika z dużą ilością życia, ale na tyle spokojnego i niechaotycznego, by dało się od niego uciec albo robić po prostu uniki przed jego atakami. Im więcej wróg ma życia, tym więcej obrażeń damy mu radę zadać, zanim padnie i tym więcej expa zbierze nasza broń. Jeżeli nauczyłeś się już, jak unikać ataków jakiegoś mini-bossa albo nawet normalnego bossa, to chyba nie będzie lepszej gąbki na obrażenia. Po prostu cofnij się do starej lokalizacji, gdzie można spotkać jakiegoś mini-bossa, wyczyść inne potworki, które mu pomagają i spam swoją nową, ulubioną bronią. Ewentualnie można to zrobić szybciej na arenie, gdzie często są walki przeciwko silnym przeciwnikom, no i można je w nieskończoność powtarzać, tak więc... Jeżeli napaliłeś się na zebranie złotych śrubek i wszystkich elementów zbroi, to zamiast od początku gry spędzać godziny na przeszukiwaniu każdego kąta, każdej lokalizacji, po prostu się odpręż, odetchnij i pchnij dalej misję główną. W momencie, gdy dotrzesz do Ardolis, co ostrzegam, jest już w zasadzie pod koniec gry, dostaniesz misję poboczną. Jej celem jest odnalezienie skarbu piratów. Skarbem tym jest zapewne znany starszym graczom map-o-matic. Jest to przedmiot, który uzupełnia twoją mapę o lokalizację każdej znajdźki w grze. I to nie tylko na mapę Ardolis, ale na każdą mapę na każdej lokali- w każdej lokalizacji. Na tym etapie gry wciąż możesz wrócić się do tych starych miejsc i wszystko zwiedzać. Dzięki map-o-matic nie będziesz musiał wtykać nosa w każdy narożnik i marnować niepotrzebnie godzin na bieganiu w kółko po grze. Ostatnia porada dotyczyć będzie materiału, który zbieramy w celu ulepszenia broni. Nie jest on jakoś masowo dostępny i zapewne szybko ci się skończy, no chyba że będziesz używać tylko jednej broni przez całą grę. Zapewne tak się bawić nie będziesz i zawsze jakaś nowa broń będzie kusząca do wypróbowania. Czym jednak jest nowa broń, jeżeli jest dużo słabsza od aktualnie używanej i nie ma raritanium na ulepszenie jej? Można zawsze krążyć po mapach i zbierać sobie te raritanium eksplorując, Zabierze to dużo czasu, ale może uda się w końcu ulepszyć więcej broni. Istnieje jednak o wiele prostszy i szybszy sposób na zebranie raritanium. Materiał ten można dostać za ukończenie ostatniej walki na arenie. Jest to tak zwany boss rush, gdzie walczymy z każdym bossem, z którym zdarzyło nam się dotychczas zmierzyć. Jeden po drugim, bez odpoczynku. Walkę można powtarzać do woli. Jeżeli chcesz ją sobie trochę ułatwić, to zawsze możesz zmniejszyć poziom trudności albo użyć nieskończoności amunicji i życia, które zostaje się za zebranie wszystkich złotych śrubek. Nawet jeżeli nie chcesz tak sobie ułatwiać, tylko upierasz się, by grać fair, to to wciąż jest najszybszy ze sposobów na zebranie raritanium. No mam nadzieję, że chociaż jedna z tych porad Ci się przydała. Jeżeli tak, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Bardzo motywuje mnie to do dalszego tworzenia i sprawia, że na mojej twarzy pojawia się uśmiech, więc czemu by tego nie zrobić? Nic cię to nie kosztuje. Wpadnij też na streamy oraz na Discord kanału, linki oczywiście w opisie, gdzie to sobie można pogawędzić o różnych grach albo zadać jakieś frustrujące cię pytanie to o jakiejś grze czy jakichś konsolach. Nawet o tych rzeczach, których jeszcze nie było na kanale. Mamy też miejsce do szukania sobie znajomych do gier, jakiejś ekipy. Mam nadzieję, że się tam spotkamy, albo chociaż na tych porannych streamach o codziennie około dziesiątej. Trzymaj się, bye!